Jesteśmy tutaj, ponieważ sprzeciwiamy się, e, żeby prawa kobiet zostały spycha, spychane na boczny tor, żeby nie, były, nie był słyszany głos osób, dzięki której obecna władza wygrała. Pragnę przypomnieć, że władza dana raz nie jest dana na zawsze i chcemy pokazać, chcemy wykrzyczeć, chcemy powiedzieć, że my tutaj jesteśmy.
Mówiliście tutaj o y, tych terminach pięćdziesiąt cztery dni i trzydzieści jeden lat. Gdyby pani mogła wyjaśnić, czego dotyczą właśnie te terminy.
Jeżeli chodzi o kwestię dni, to to jest ustawa ratunkowa, która została złożona i cały czas czeka na procedowanie. Nie ma nawet nadanego numeru druku, co oznacza, że już nawet nie jest w zamrażarce, tylko między zamrażarką a czyśćcem. A jeżeli chodzi o lata, to kompromis to nie jest prawo do aborcji. To jest kompromitacja.
Proszę wierzyć, że to nie jest sprawa zamiatana pod dywan. Jeżeli, jak tylko uchwalimy budżet, a ma to do dwudziestego dziewiątego stycznia musimy go złożyć do pana prezydenta do podpisu, bo inaczej po prostu nastąpi rozwiązanie Sejmu.
Wiemy, jakie są procedury, wiemy, ale mówię.
Mhm.
Ta ustawa leży od trzynastego listopada, od tego czasu było troszeczkę czasu. Ta ustawa przeszła przez opiniowanie naprawdę wielu instytucji, przeszła przez opiniowanie tak naprawdę dwukrotnie, także ustawa ratunkowa. Ustawa ratunkowa była już w zeszłej kadencji opiniowana przez te same organy, więc my nie widzimy żadnych przeszkód, żeby ona nie była procedowana natychmiast. Ustawa ratunkowa jest rzeczą absolutnie konieczną do zrobienia na wczoraj, żeby ludzie za pomoc swoim żonom, partnerkom, koleżankom nie byli karani. Tylko tego chcemy.
Zgadzam się z panią w stu procentach. Na pewno nie może być tak, żeby kobiety umierały w szpitalach przez czyjąś ideologię, bo to jest niedo-, niedopuszczalne, ale z drugiej strony kobiety muszą mieć prawo wyboru i to i będziemy, i będziemy to procedować. Proszę mi wierzyć, to nie jest zamiecione pod dywan, to nie jest zapomniane, to będziemy robić.
Ustawa leży na stole, a my czekamy. I proszę pamiętać odnośnie budżetu, każda śmierć i każda tragedia będą teraz na państwa konto. Państwo już nie będą mogli wytłumaczyć się PiS-em.